Do groźnego wypadku doszło między Czernicą a Ratowicami. Kierowca jadący z kierunku Jelcza-Laskowic wpadł w poślizg, zjechał na lewą stronę jezdni i zjechał ze skarpy, która okala Zalew Ratowicki. Kobieta, która prowadziła pojazd, została zabrana do szpitala w Oławie. Jaki jest stan kierowcy, nie wiadomo. Przez około pół godziny droga była zamknięta dla ruchu. Strażacy musieli wyciągnąć samochód przy pomocy wyciągarki. Na miejscu jest policja. Kierowca, tak jak wspomniałem, został zabrany do szpitala. Zaczynają się jesienne dni, pomimo że mamy jeszcze lato. Jest mokro, wilgotno, będą poranne mgły. Akurat ten odcinek pomiędzy Ratowicami a Czernicą jest felernym odcinkiem i tutaj bardzo często dochodzi do tego, że samochody wypadają z drogi, wypadają i na prawo, i na lewo. Także bardzo apeluję do kierowców o ostrożną jazdę, żeby wziąć poprawkę na to, zwłaszcza w godzinach rannych i wieczornych, żeby wziąć jednak poprawkę na to, że tutaj dochodzi do bardzo, bardzo wielu zdarzeń drogowych. Na szczęście jeszcze tutaj nikt nie zginął na tym odcinku drogi, oby takie nieszczęście się tutaj nie przydarzyło. Ale żeby tak było, to naprawdę trzeba się wykazać rozsądkiem i nie pędzić samochodem z dużą prędkością, bo 5 minut zaoszczędzone czasu okazuje się, że czasami ma bardzo wielką cenę i zamiast oszczędności czasu to jest pogrzeb i smutek dla wielu, wielu ludzi. W akcji ratowniczej wzięły udział 3 zastępy Straży Pożarnej, jeden zastęp z OSP Kamieniec Wrocławski i 2 zastępy z Wrocławskiej Dwójki.